Aż trzynaście procent bezdomnych w Stanach Zjednoczonych to są właśnie weterani wojenni i wiem, że to może być szokujące, e, zwłaszcza biorąc pod uwagę, jak amerykańscy politycy, zwłaszcza republikanie, ale ogólnie, <laughs> umówmy się, wszyscy politycy lubią się brandzlować do tego swojego wojska. Ale niestety, jak się okazuje, jak wraca taki facet z Bliskiego Wschodu, bez nogi czy oka, czy z jakimś okropnym P T S D, e, tym zespołem stresu pourazowego, po tym, co, co widział, to często nie ma się kto nim zająć, bo przecież trzeba służyć dwadzieścia lat, żeby dostać wojskową emeryturę. No a jak ktoś nie daje rady, no i do tego jest zbyt sproblemowany, żeby pracować gdzie indziej, no to właśnie ląduje na ulicy. Dlatego powiem Wam szczerze, mi się włosy naprawdę jeżą, jak słyszę, jak politycy mówią, jak spotykają żołnierza, thank you for your service. No bo jak mówię, brandzlują się do tego, ale jak przychodzi co do czego, to osoby, które dały za swój kraj więcej niż większość z nas jest w stanie sobie nawet wyobrazić, no to często te same osoby zostają zdane, no same na siebie. I trzynaście procent, tak jak mówiłam, kończy na ulicy.